Witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy pyszny tort kokosowy z brzoskwiniami. Tort jest mocno kokosowy, wilgotny, owocowy, wygląda wspaniale. W przepisie wykorzystałam wyśmienitą mąkę ze smokiem z polskich zakładów zbożowych w Krakowie. Biszkopt udał się wysoki i puszysty. Pamiętajmy, aby dobrze go nasączyć. Składniki na biszkopt. sześć dużych jajek, osobno białka i żółtka, dwieście gramów mąki pszennej, użyłam tortowej, sto dziewięćdziesiąt gramów cukru, jedna płaska łyżeczka proszku do pieczenia i sto gramów wiórków kokosowych. Do czystej, suchej miski przekładamy białka i ubijamy na pianę. Dodajemy cukier i ubijamy jeszcze przez chwilę, aż masa będzie gęsta i lśniąca. Następnie dodajemy żółtka i ubijamy jeszcze przez chwilę na puszysty krem. Do mąki dodajemy proszek do pieczenia, krótko mieszamy i mąkę przesiewamy do jajecznej masy. Dodajemy wiórki kokosowe i mieszamy szpatułką na jednolite ciasto. Ciasto przekładamy do przygotowanej tortownicy i wyrównujemy. Wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na funkcji góra-dół przez około czterdzieści pięć minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika biszkopt odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Składniki na krem: osiemset mililitrów mleka, dwa budynie w proszku, waniliowe lub śmietankowe bez cukru, sto dziesięć do stu dwudziestu gramów cukru pudru, jedna puszka brzoskwiń w syropie, czterysta gramów miękkiego masła, dwie łyżeczki cukru z wanilią, dwadzieścia gramów mąki ziemniaczanej i sto pięćdziesiąt gramów wiórków kokosowych. Najpierw przygotujemy budyń do kremu. Do rondelka wlewamy około pół litra mleka. Dodajemy połowę cukru pudru, cukier z wanilią, stawiamy na gazie i gotujemy. Do pozostałego mleka dodajemy dwa budynie, mąkę ziemniaczaną i mieszamy, aby nie było grudek.
Do gotującego się mleka dodajemy rozmieszane budynie z mąką i gotujemy gęsty budyń. Jak powstaną grudki, nie należy się przejmować, tylko energicznie mieszać. Gdy budyń się zagotuje, zmniejszamy ogień na najmniejszy i trzymamy budyń na małym ogniu, mieszając przez około jedną minutę. Ściągamy z ognia. Ja mój budyń przełożyłam do metalowej miski. Dodajemy wiórki kokosowe i mieszamy, aż składniki się połączą. Budyń nakrywamy folią spożywczą na dotyk i odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Ma mieć temperaturę pokojową jak masło. Brzoskwinie osączamy. Parę połówek możemy odłożyć do dekoracji. Brzoskwinie kroimy na takie paseczki i na chwilę odstawiamy. Do miski przekładamy miękkie masło i ucieramy mikserem przez około dwie minuty. Dodajemy pozostały cukier puder i ucieramy dalej mikserem przez około dwie minuty. Możemy składniki z brzegów miski zebrać szpatułką i krótko wymieszać. Do masła w czterech pięciu partiach dodajemy ostudzony budyń. Po każdym dodaniu mieszamy mikserem do połączenia składników. I nasz krem jest już gotowy. Ostudzony biszkopt wyciągamy z blaszki. Nożem oddzielamy ciasto od brzegów blaszki. Ściągamy papier do pieczenia. Biszkopt z wierzchu możemy troszeczkę wyrównać. I następnie przekrawamy go w poziomie dwa razy. Otrzymamy trzy krążki biszkoptu. Tort będę składać na takiej grubszej złotej podstawce. Na podstawce kładziemy pierwszy krążek biszkoptu. Składniki do nasączenia. sto sześćdziesiąt mililitrów likieru kokosowego i siedemdziesiąt mililitrów wody. W wersji bez alkoholu używamy około dwieście mililitrów wody, trzy łyżki soku z cytryny i dwie łyżeczki cukru pudru. Składniki do nasączenia mieszamy i jedną trzecią ponczu nasączamy biszkopt. Biszkopt ma być dobrze nasączony.
Aby przy dotyku było czuć, że jest dobrze wilgotny. Podstawkę możemy wytrzeć ręcznikiem papierowym. Na biszkopt wykładamy krem. Robimy taką warstwę kremu, niezbyt grubą. Na wierzchu układamy pokrojone brzoskwinie. Lekko dociskamy je do kremu. Na wierzchu układamy drugą część biszkoptu, lekko dociskamy. I nasączamy połową pozostałego ponczu. Znów wykładamy warstwę kremu. Na kremie układamy brzoskwinie. Delikatnie wciskamy je w krem. Układamy ostatni krążek biszkoptu, dociskamy i biszkopt nasączamy. Aby było mi łatwiej dekorować tort, położyłam go na paterze obrotowej. Podstawkę możemy wytrzeć ręcznikiem papierowym. Pozostałym kremem smarujemy brzeg i wierzch tortu. Najpierw smarujemy brzeg. Następnie smarujemy wierzch tortu. Wyrównujemy. Tort posypujemy wiórkami kokosowymi. Pędzelkiem usuwamy wiórki z podstawki. I nasz tort wstawiamy na całą noc do lodówki. Tort przed podaniem udekorujemy rozetkami. Na wierzchu tortu nożem zaznaczam porcję.
I przygotuję śmietankę na rozetki. Do miski wlewamy około dwieście mililitrów śmietanki kremówki, użyłam trzydziestki. Dodajemy jedną łyżkę cukru pudru, jedną łyżeczkę fiksu do śmietany i ubijamy. Ubitą śmietankę przekładamy do rękawa cukierniczego z metalową tylką. Zwijamy i na wierzchu tortu robimy ozdobne rozetki. Odłożone brzoskwinie lub te, które nam zostały, kroimy na kawałeczki i dekorujemy nimi rozetki. I nasz tort kokosowy z brzoskwiniami jest już gotowy. Wygląda fantastycznie, jest bardzo smaczny, puszysty, kremowy. Polecam!